Witajcie na kanale WireHeads. Jak już się pewnie domyślacie, tematem dzisiejszego odcinka będzie najnowsze dziecko marki PlayStation, PlayStation cztery. Poprzednia generacja przyniosła nam wiele frajdy i miłych wspomnień. Choć najnowsze tytuły takie jak The Last of Us czy G T A pięć udowadniają, że w naszych starych maszynkach drzemie jeszcze spory potencjał, to wielu z nas zazdrościło graczom pecetowym znacznie lepszej oprawy wizualnej i płynności rozgrywki, szczególnie w grach typu F P S. Cóż, poprzednia generacja zaczęła powoli łapać zadyszkę. Długo oczekiwana premiera next-genowej konsoli od japońskiego giganta okazała się wielkim sukcesem, potwierdzając tym samym wciąż duże zapotrzebowanie na taką formę rozrywki. W naszej recenzji postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy warto w najbliższym czasie przesiąść się na nową generację i czy obietnice, jakimi karmili nas marketingowcy, zostały spełnione. Premiera nowej konsoli odbyła się z wielką fetą. Konsola P S cztery na rynku europejskim zadebiutowała z dwutygodniowym poślizgiem w stosunku do rynku amerykańskiego, czyli dwudziestego dziewiątego listopada, a wszystkie egzemplarze rozeszły się jak świeże bułeczki, bijąc na głowę poziom sprzedaży poprzedników. Dziś wiemy, że pracę nad nowym systemem rozpoczęto wraz z dniem premiery PlayStation trzy. Głównodowodzącym projektu stał się Mark Cerny, którego ścieżka kariery wiedzie przez tytuły takie jak Crash Bandicoot, Spyro the Dragon czy Resistance. Warto dodać, że był on także głównym architektem przenośnej konsoli PlayStation Vita. Bazując na swoich doświadczeniach, Cerny postanowił stworzyć urządzenie, które będzie przyjazne zarówno graczom, jak i deweloperom, niwelując tym samym główne bolączki poprzedniego systemu, takie jak skomplikowana architektura sprzętowa oparta na procesorze Cell i wysoko wydajnej pamięci X D R D RAM, wysoka cena w dniu premiery czy niestabilna usługa sieciowa P S N. Wyścig o miano lidera branży wystartował wraz z targami E trzy, które okazały się wielkim sukcesem Sony. Polityka wsparcia dla twórców niezależnych oraz brak natywnych zabezpieczeń D R M, czyli mechanizmów kryptograficznych, które w tym przypadku uniemożliwiałyby swobodny przepływ gier używanych, zyskały wielki aplauz wśród graczy na całym świecie.
For instance, PlayStation four won't impose any new restrictions on the use of P S four game discs.
Sony zagrało tym ruchem na nosie gigantowi z Redmond, który zaliczył jedną z największych P R-owych wpadek w historii, forsując mechanizmy D R M. PlayStation cztery oparto na dobrze znanej architekturze x osiemdziesiąt sześć.
Tak, dobrze kombinujecie. To ta sama architektura, która napędza wasze pecety. Sercem systemu jest A P U najnowszej generacji stworzone przez A M D, w którego skład wchodzą wykonane w technologii System on Chip, ośmiordzeniowy procesor A M D Jaguar oraz nowej generacji układ graficzny oparty na technologii Radeon o mocy obliczeniowej jeden przecinek osiemdziesiąt cztery teraflopa. Całości dopełnia układ ośmiogigabajtowej zunifikowanej pamięci G D D R pięć o przepustowości stu siedemdziesięciu sześciu gigabajtów na sekundę. Pamięć G D D R pięć jest znacznie wydajniejsza i droższa od pamięci D D R trzy i do tej pory stosowana była wyłącznie w kartach graficznych ze średniej i wyższej półki. A M D chwali się, że jest to najmocniejszy układ A P U do tej pory przez nich skonstruowany, a samo Sony zapewnia, że cały system jest co najmniej dziesięć razy wydajniejszy od poprzednika. Odnośnie tego, ile pamięci zarezerwowano na system operacyjny, od samego początku krążyło wiele plotek. Pierwsze informacje opublikowane przez Digital Foundry, producenta profesjonalnych urządzeń do przechwytywania obrazu oraz komentatora wydarzeń ze świata gier na łamach Eurogamera, deklarowały, że O S P S cztery pochłonie aż trzy i pół gigabajta dostępnych zasobów. W odpowiedzi na spekulacje Sony wystosowało oficjalne oświadczenie, w którym zaznacza, iż pamięć dostępną dla deweloperów podzielono na bezpośrednią i elastyczną. Pamięć bezpośrednia o rozmiarze cztery i pół gigabajta dostępna jest w sposób tradycyjny. Pamięć elastyczna zarządzana przez O S umożliwia grom korzystanie z funkcjonalności pamięci wirtualnej systemu operacyjnego. Przypuszcza się, że pamięć elastyczna to pięćset dwanaście megabajtów dostępnych dla deweloperów, chociaż Sony zostawiło tutaj pole do spekulacji. W P S cztery zamontowano dwuipółcalowy dysk twardy SATA dwa o pojemności pięciuset gigabajtów, z czego trzydzieści pięć gigabajtów zagospodarowano na system operacyjny. Warto dodać, że tak jak w poprzedniczce, dysk możemy wymienić, jednakże mamy tu do czynienia z pewnymi obostrzeniami. Musi to być dysk SATA dwa i pół cala, nie grubszy niż dziewięć i pół milimetra o pojemności do półtora terabajta. Wymiana na nowoczesny dysk S S D z pewnością usprawniłaby działanie nowej konsoli, ale obecnie takie posunięcie nie jest zbytnio uzasadnione ekonomicznie. Dodatkowo martwi fakt, że Sony nie deklaruje wsparcia dla instalacji gier na dyskach zewnętrznych. Ponadto P S cztery wyposażone jest w napęd optyczny Blu-ray D V D, dwa porty U S B trzy zero, wyjście optyczne S P D I F, port A U X dla PlayStation Camera, Bluetooth dwa jeden z E D R, port Gigabit Ethernet i H D M I. P S cztery obsługuje również bezprzewodową łączność Wi-Fi zgodną ze standardami osiemset dwa jedenaście B G I N. Trochę szkoda, że PlayStation cztery nie jest kompatybilne z najnowszym standardem osiemset dwa jedenaście A C, chociaż urządzeń współpracujących z tym standardem jest na razie jak na lekarstwo.
Design P S cztery jest raczej wyważony oraz elegancki i w żaden sposób nie przypomina futurystycznych, fanowskich projektów, jakie można było znaleźć w internecie przed premierą konsoli. Konsola jest zaskakująco kompaktowa, szczególnie w konfrontacji z nowym Xboxem. Rozmiarem przypomina PlayStation trzy w wersji Slim. Dodatkowej lekkości urządzeniu nadaje ciekawy kształt o przekroju równoległoboku. Podobnie jak w przypadku konkurencyjnego Xbox One'a, obudowę podzielono na część połyskującą oraz część matową. Między nimi umieszczono podświetlony diodami pasek, zastępujący diodę systemową z poprzedniego Playaka. Ponadto pasek podświetlany jest różnymi kolorami, które sygnalizują tryby pracy konsoli. Zastosowany odcień czerni określono tym razem jako Jet Black. Sama konsola wykonana jest z dość dobrych materiałów, jednakże elementy błyszczące, jak to zwykle bywa, szybko się brudzą i momentalnie zobaczymy na nich kurz i tłuste plamy od opuszków palców. Czystości formy nie zaburza zasilacz, który nie jest jak w Xboxie wyeksportowany na zewnątrz, tylko wbudowano go bezpośrednio w urządzeniu. Ponadto urządzenie możemy ustawić w pozycji horyzontalnej oraz wertykalnej. Lekkim zaskoczeniem dla nas było to, że konsola w pozycji poziomej nie przylega idealnie do powierzchni, na której stoi, co przy nacisku na jej krawędzie powoduje minimalne kołysanie. W położeniu wertykalnym zaleca się stosowanie podstawki, która nie jest częścią zestawu i musimy niestety kupić ją oddzielnie. Ogólne wrażenia z obcowania z konsolą są bardzo przyjemne. Mimo iż konsola sama w sobie jest bardzo cicha, to pewien niesmak odczuwamy po włożeniu płyty do napędu, który jest dość głośny, a jego mechaniczny dźwięk potrafi zirytować. Nowa konsola to także nowy system operacyjny, którego rdzeniem jest popularna dystrybucja oprogramowania z rodziny B S D, FreeBSD. Głównym elementem odświeżonego G U I jest PlayStation Dynamic Menu. Ci, którzy spodziewali się rewolucyjnego interfejsu, będą rozczarowani. Nowy U I wygląda jak odświeżona wersja starego X M B znanego z PlayStation trzy. Fani poczują się jak w domu, nowi użytkownicy docenią przejrzystość i prostotę. Na pierwszym planie interfejsu znajdziemy sekcję co nowego, informującą nas o naszej ostatniej aktywności i o aktywności naszych znajomych oraz naszą kolekcję gier. Przesuwając analog do góry, naszym oczom ukaże się pasek poszczególnych segmentów menu. Niestety w najnowszej odsłonie systemu pozbawiono nas możliwości zmiany tapety, a sam system potrafi się delikatnie przyciąć podczas wykonywania wielu operacji naraz. Wraz z nową odsłoną systemu dostajemy szereg nowych funkcji, takich jak na przykład streamowanie i nagrywanie gameplayów, czy integracja z kontami Facebook, Twitter, Twitch i Ustream oraz atrakcyjniejszą szatę graficzną i długo oczekiwany multitasking. P S cztery może w końcu poszczycić się wsparciem dla cross-chattingu, którego tak brakowało w poprzednim PlayStation. Podobnie jak w przypadku PlayStation trzy, konsola współpracuje z konsolą P S Vita, która może pełnić rolę dodatkowego kontrolera oraz drugiego ekranu.
W przypadku P S cztery Sony bardzo rozwinęło technologię Remote Play, implementując wbudowany encoder wideo H dwieście sześćdziesiąt cztery służący do kompresji obrazu wysyłanego za pośrednictwem sieci Wi-Fi do PlayStation Vita. Jako iż funkcja ta zintegrowana jest z konsolą, do jej poprawnego funkcjonowania nie jest wymagana dodatkowa ingerencja w kod źródłowy gry. Deweloperzy zobligowani są jedynie do zapewnienia dodatkowego layoutu przycisków dopasowanego do handhelda od Sony. Ciekawym pomysłem jest także umożliwienie graczom podglądania rozgrywek streamowanych przez innych graczy wraz z możliwością interakcji. Niestety nowy system ma też poważne wady. Tutaj najbardziej widać pośpiech, w jakim konsola została wypchnięta na rynek. To, co rzuca się w oczy na samym początku, to brak jakichkolwiek aplikacji dostępnych dla naszego regionu. Próżno szukać tak szumnie zapowiadanego Video czy Music Unlimited, czy choćby aplikację YouTube'a, która była przecież dostępna już na naszych P S trójkach. To, co doskwiera mnie, aczkolwiek też nie mieści się w głowie, to brak możliwości odtwarzania muzyki z płyt C D oraz plików M P trzy z zewnętrznych nośników, brak współpracy z D L N A i serwerami multimediów, czy brak współpracy ze starymi headsetami Bluetooth i kontrolerami. Na szczęście dla posiadaczy flagowego headsetu Sony Pulse szykowany jest update umożliwiający współpracę obu urządzeń. Przesadni malkontenci wytkną jeszcze brak wstecznej kompatybilności, brak możliwości zmiany P S N I D i zabezpieczenie H D C P, które uniemożliwia przechwytywanie obrazu przez port H D M I. Miejmy nadzieję, że wszystkie te dolegliwości wieku dziecięcego zostaną wyleczone w kolejnych łatkach. Najbardziej interesującym oraz ekscytującym elementem nowej konsoli jest nowy kontroler. DualShock cztery nareszcie udowadnia, że symetryczne rozmieszczenie analogów może być bardzo wygodne i przyjazne użytkownikowi. Nowy DualShock to jeden z najwygodniejszych padów, z jakimi mieliśmy do czynienia, a o wrażeniach z jego użytkowania możemy mówić w samych superlatywach. Zmiany i ulepszenia w ergonomii widać na każdym kroku. Trzymając pada w dłoniach, od razu zwrócimy uwagę na doskonałe spasowanie wysokiej jakości materiałów oraz wprost idealne wyważenie kontrolera. Dodatkowo od spodu pad pokryty jest chropowatym tworzywem, co sprawia, że pewniej leży w dłoniach. Ponadto kontroler jest nieco większy od swojego poprzednika, dzięki czemu nasze dłonie bardziej przylegają do jego powierzchni, co w znaczącym stopniu ogranicza uczucie zmęczenia dłoni podczas dłuższych rozgrywek. DualShock cztery jest potwierdzeniem tego, iż projektanci wsłuchali się w głosy graczy i deweloperów, którzy od dawna domagali się lepiej wyprofilowanych analogów i triggerów. W najnowszej odsłonie kontrolera od Sony analogi są krótsze, delikatnie wklęsłe z wyczuwalnym rantem oraz charakteryzują się większym oporem podczas ich przesuwania, co w praktyce zapewnia większą precyzję i przewidywalność. Nowe triggery są idealnie wyprofilowane i w końcu przypominają prawdziwe cyngle. Nie ma tutaj mowy o zsuwaniu się palców podczas intensywnej rozgrywki, to szczególny ukłon w kierunku miłośników gier typu F P S. Ponadto triggery nie wciskają się przy odkładaniu kontrolera, jak miało to miejsce w DualShocku trzy.
Layout przycisków został praktycznie niezmieniony, uległ natomiast delikatnej kompresji. Przyciski są teraz bliżej względem siebie. Jedyną znaczącą zmianą w tej materii jest zastąpienie przycisków Start i Select przyciskami Share i Options, które umieszczono w górnej części pada, robiąc miejsce dla dwupunktowego touchpada, który pełni także funkcję dodatkowego przycisku. Przycisk Share umożliwia nam dzielenie się naszymi gameplayami na kilka sposobów. Możemy streamować nasze gameplaye na Twitchu i Ustreamie, podzielić się screenshotami na Facebooku i Twitterze oraz nagrać materiał wideo o długości do piętnastu minut i zauploadować go na wyżej wymienione portale społecznościowe. Jakość uploadowanych materiałów stoi naprawdę na wysokim poziomie. Wideo uploadowane jest w pełnej rozdzielczości H D, a sama operacja odbywa się niemal bez naszego udziału. Przycisk Options to po prostu odpowiednik starego przycisku Start. D-pad nie uległ poważnym zmianom, przypomina teraz bardziej krzyżak z P S Vita i nadal spisuje się znakomicie. Dwupunktowy touchpad może być dowolnie zagospodarowany przez deweloperów zarówno jako gładzik, jak i przycisk. Zadziwiające jest to, jak Sony zignorowało tę funkcję w odniesieniu do samego systemu operacyjnego. Nie uświadczymy możliwości nawigacji w menu za jego pomocą, czy choćby obsługi przeglądarki internetowej. Ktoś powinien pójść po rozum do głowy. Jednym z aspektów, który budził w nas duże wątpliwości podczas pierwszej prezentacji DualShocka cztery, był wbudowany monofoniczny głośnik. Jakie było nasze zdziwienie, kiedy po kilkunastu godzinach obcowania z padem doszliśmy do wniosku, że jest to jeden z najciekawszych elementów nowego DualShocka, który wydatnie wzbogaca nasze doświadczenia podczas rozgrywki, czyniąc ją bardziej imersyjną. Zabawa z Resogun
Save the last humans.
czy odsłuchiwanie audiologów w Killzone Shadowfall było ciekawym doświadczeniem, ale miejscami odczuwało się pewien niedosyt. Możemy sobie tylko wyobrazić, w jaki sposób można by urozmaicić rozgrywkę, gdyby twórcy podeszli do sprawy trochę poważniej. Kolejnym kontrowersyjnym dodatkiem do nowego DualShocka jest umieszczony w tylnej części pada pasek świetlny wykonany na wzór kontrolerów P S Move. W praktyce Lightbar mieni się różnymi kolorami, sugerując nam na przykład niski poziom zdrowia postaci w grze oraz służy do identyfikacji kontrolera za pomocą PlayStation Camera. Odnosi się wrażenie, że rozwiązanie to wciśnięto trochę na siłę do nowego DualShocka, a sama funkcja przekłada się niestety na większe zużycie energii, a co za tym idzie krótszy czas pracy kontrolera w trybie bezprzewodowym. I to jest chyba nasz jedyny, a z pewnością największy zarzut względem DualShocka cztery. Czas pracy w trybie bezprzewodowym jest wyraźnie krótszy od poprzednika. Pada wyposażono oczywiście w ulepszony system wibracji. Joypad ładowany jest przez port micro U S B w wersji B. Dodatkowo między analogami znajdziemy wejście mini jack umożliwiające podpięcie dowolnego zestawu słuchawkowego, w tym niskiej jakości headsetu, który dostajemy w zestawie, oraz port zewnętrzny, który w przyszłości z pewnością posłuży jako złącze do wszelkiego rodzaju peryferiów. Mimo iż obiecywano nam bezproblemową współpracę DualShocka cztery z pecetami, okazało się niestety, że kontroler pod pecetami działa częściowo bądź nie działa w ogóle.
Owszem, jest widoczny w systemie Windows, ale z uwagi na brak współpracy ze stworzonym przez Microsoft na potrzeby kontrolera od Xboxa trzysta sześćdziesiąt Xinput Game Controller A P I ma problemy z mapowaniem przycisków. Podobnie sytuacja ma się w odniesieniu do PlayStation trzy. DualShock cztery współpracuje tylko z niektórymi tytułami i wyłącznie za pośrednictwem U S B. Ogólnie rzecz biorąc, nowy DualShock to krok milowy w dziedzinie kontrolerów bezprzewodowych, swoista perła w koronie nowego systemu. Prawdę mówiąc, mamy wrażenie, że wraz z konsolą dostajemy kawał zaawansowanej technologii w bardzo atrakcyjnym opakowaniu. DualShock cztery zawstydza swojego poprzednika w każdym, nawet najmniejszym detalu. Podczas konferencji Sony na E trzy dowiedzieliśmy się o istotnej zmianie w polityce PlayStation. Wraz ze startem nowej konsoli subskrypcja PlayStation Plus staje się obowiązkowa dla wszystkich, którzy chcą grać w gry w multiplayerze. Tym samym Sony upodobniło się w tej kwestii do konkurencji z Redmond. Na szczęście gry free-to-play oraz aplikacje zwolnione są z tych restrykcji. Dla niewtajemniczonych roczny koszt subskrypcji to sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. W zamian za te pieniądze otrzymujemy tryb online dla wielu graczy, kolekcję gier od zaraz, czyli dobrze znaną usługę, w której co miesiąc otrzymujemy mniejsze lub większe tytuły nieodpłatnie, rabaty w P S Store i ekskluzywny dostęp do wersji demonstracyjnych oraz wersji beta świeżych produkcji, a także możliwość przechowywania save'ów w chmurze. Istotną zaletą PlayStation Plus jest fakt, że subskrypcja przypisana jest do konta i obejmuje wszystkie konsole PlayStation trzy, PlayStation cztery i PlayStation Vita. Na każdą z nich otrzymamy inną zawartość przy tym samym abonamencie. Podczas targów E trzy obiecano nam również, że sieć P S N będzie działać stabilniej niż do tej pory, a w dalszej przyszłości otrzymamy możliwość streamowania gier z PlayStation trzy na PlayStation cztery za pośrednictwem Gaikai. Interfejs P S Store'a uległ kosmetycznym zmianom. Wciąż jednak nie widać wyraźnej poprawy w jego funkcjonowaniu, a płynność działania i ogólne doznania z jego obsługi potrafią doprowadzić do zgrzytu zębów. Nowością, jaką oferuje system, jest możliwość grania w trakcie pobierania tytułu. W przypadku Call of Duty Ghosts czy Killzone Shadowfall po dokonaniu zakupu system zapyta nas, od którego trybu, single player czy multiplayer, chcemy rozpocząć pobieranie. W zależności od naszego wyboru będziemy mogli wcześniej rozpocząć grę w trybie, który wybraliśmy, a w tle pobierze się pozostała zawartość. Popularność aplikacji mobilnych, jak i samych urządzeń z dotykowym wyświetlaczem przyczyniła się do wykreowania nowego trendu w świecie gier wideo. Obecnie najwięksi wydawcy do swoich flagowych tytułów dodają nam możliwość pobrania dedykowanych aplikacji, które mogą służyć jako dodatkowy ekran, czytnik questów czy kreator postaci, jeszcze bardziej wciągając nas w świat gry. Wielu z nas kojarzy już aplikacje takie jak iFruit do G T A pięć czy Battlelog do nowego Battlefielda. Sony, idąc z duchem czasu, wypuściło nową odsłonę aplikacji PlayStation App, która umożliwia nam przeglądanie naszego profilu, dodawanie graczy do znajomych czy dokonywanie zakupów w PlayStation Store.
Ponadto za pośrednictwem aplikacji możemy sparować naszego smartfona lub tableta z P S cztery, wtedy aplikacja posłuży jako drugi ekran, który wyświetli nam dodatkową zawartość z gry lub spełni funkcję klawiatury bądź pilota w aplikacjach wykorzystujących tę funkcjonalność. Aplikacja działa dość topornie, często zrywając połączenie z konsolą, a jej obsługa pozostawia sporo do życzenia. Brak obsługi gestów czy PlayStation Store otwierany w oknie przeglądarki wyraźnie obniżają użyteczność tego dodatku. Apka prezentuje się dobrze jedynie na wyświetlaczach smartfonów, gdyż nie przygotowano jeszcze odrębnej wersji na tablety. Ogólnie mówiąc, dobrze, że jest, ale szału nie ma. W zestawie wraz z konsolą i padem dostajemy również monofoniczny headset. Niestety jest on piętą achillesową całego zestawu i odnosimy wrażenie, że ktoś z Sony ma oryginalne poczucie humoru. Headset wykonany jest jak gadżet ze sklepu z wisiorkami, a jakość dźwięku i mikrofonu jest po prostu mizerna. Odnosi się wrażenie, że każde słuchawki, jakie znajdziemy w domu, będą lepsze od tego, co reprezentuje sobą słuchawka od Sony. Pozostając przy temacie peryferiów, warto wspomnieć o nowej odsłonie kamerki do PlayStation. PlayStation Camera rejestruje obraz w maksymalnej rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli i w płynności sześćdziesięciu klatek na sekundę. Ponadto w kamerę wbudowano czterokanałowy mikrofon, za pośrednictwem którego możemy wydawać polecenia naszej konsoli.
PlayStation. Home screen. PlayStation. Back to the game.
Tę funkcję z powodzeniem spełnia także headset, który jest dołączony do konsoli. Sam zestaw poleceń jest dość ograniczony, szczególnie w konfrontacji z Kinectem drugiej generacji, ale sama funkcja działa poprawnie. Nie uświadczymy niestety obsługi naszego ojczystego języka. Kamerę podłączamy do konsoli za pośrednictwem dwumetrowego przewodu zakończonego nowym dedykowanym do tego złączem. Sama kamera jest bardzo lekka, a przez co bardzo niestabilna, zupełnie jak jej poprzednik P S Eye. Najlepiej więc dokupić dedykowany klips umożliwiający przymocowanie kamery do telewizora lub monitora. Jakość wideo, mimo że widać tu znaczną poprawę w stosunku do poprzednika, nie robi piorunującego wrażenia. Wydatny wpływ na jakość obrazu ma oświetlenie, a sam obraz jest delikatnie ziarnisty i przejaskrawiony. Kinect w tym aspekcie po raz kolejny spisuje się znacznie lepiej. Rozpoznawanie naszych ruchów działa bez zarzutu, konsola dokładnie wie, czego od niej oczekujemy. Cały potencjał urządzenia doskonale oddaje preinstalowana aplikacja Playroom, która stanowi ciekawe demo technologiczne konsoli. Nowa kamerka współpracuje oczywiście z technologią PlayStation Move, jednak na gry wykorzystujące tę technologię przyjdzie nam trochę poczekać. Producent zapewnił nas, że stare kontrolery P S Move będą współpracować z PlayStation Camera.
Istotną funkcją kamerki jest możliwość wykorzystania jej podczas streamowania, tak jak to robią gracze na całym świecie, wykorzystując do tego celu swoje kamerki webowe. Problem w tym, że kamera nie zlokalizuje automatycznie naszej twarzy i musimy sami dostosować się do kwadracika wyciętego na ekranie. Kamera służy także jako mikrofon do komunikacji z innymi graczami. Funkcja ta bywa niestety irytująca, gdyż nie mamy obecnie możliwości jej wyłączenia. Zawsze, gdy urządzenie jest podłączone, działa w trybie mikrofonu i jedyne, co możemy zrobić, jeśli nie chcemy być podsłuchiwani, to odłączyć kamerę od konsoli. Nareszcie możemy zająć się grami, czyli tym, co tygrysy lubią najbardziej. Od samego początku przedstawiciele PlayStation starali się zareklamować PlayStation cztery przede wszystkim jako sprzęt dla hardkorowych graczy oraz miejsce przyjazne wszystkim deweloperom. Do współpracy z deweloperami Sony podeszło bardzo poważnie. Wypożyczanie darmowych devkitów, kontynuacja self-publishingu czy system nieodpłatnej publikacji łatek to jedynie kilka przykładów na to, jak Sony stara się przyciągnąć nowych twórców. Taka polityka zaowocowała pojawieniem się na platformie PlayStation tytułów takich jak na przykład Resogun, Octodad, Contrast oraz gier free-to-play przeniesionych z platformy P C, takich jak War Thunder, Blacklight Retribution czy Warframe. W przyszłości możemy spodziewać się nowych publikacji, które zostały już zapowiedziane, między innymi Minecrafta i PlanetSide dwa. Konsole nowej generacji to oczywiście masa gier multiplatformowych. Wielu z Was zastanawia się pewnie, w której z konsol PlayStation cztery czy Xbox One drzemie większy potencjał. Dostępne tytuły pokazują, że PlayStation cztery jak na razie góruje nad swoim rywalem, co zbytnio nie dziwi, zestawiając ze sobą specyfikacje obu urządzeń. Konsola nie ma problemu z wyświetlaniem obrazów w pełnym H D, czego nie można niestety powiedzieć o konkurencji, u której w większości przypadków obraz jest upscalowany do rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Za przykład może posłużyć tutaj gra Call of Duty Ghosts, w której obraz w przypadku PlayStation cztery wyświetlany jest w natywnej rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, natomiast w przypadku Xbox One jest to jedynie siedemset dwadzieścia p. Możemy więc przypuszczać, że tym razem tytuły multiplatformowe będą prezentować się lepiej na konsoli Sony. Oczywiście najmocniejszym atutem PlayStation trzy od zawsze były tytuły ekskluzywne. Niestety ich biblioteka na starcie nie jest zbyt imponująca. Killzone Shadowfall, Knack czy kilka mniejszych tytułów to trochę za mało jak na standardy PlayStation. Obiecany Drive Club, który miał być sprzedawany wraz z premierą konsoli i dostępny za darmo w specjalnej edycji PlayStation Plus, podobnie jak wiele innych tytułów, zaliczył obsuwę i będzie wydany dopiero za parę miesięcy.
Na najbardziej oczekiwane tytuły przyjdzie nam niestety jeszcze trochę poczekać. W kolejce czekają już inFamous Second Son od studia Sucker Punch, który zadebiutuje dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku, zapowiedziane na E trzy The Order od studia Ready at Dawn, czy zaanonsowana niedawno kontynuacja serii Uncharted od Naughty Dog. Pogłoski o nowej produkcji od Guerrilla Games, studia odpowiedzialnego za serię Killzone, które podobno pracuje teraz nad grą R P G, czy nowego ekskluzywa spod ręki studia Santa Monica, zaostrzają dodatkowo apetyt. Spokojnie, tytuły dostępne już teraz nie są bynajmniej zapchaj dziurami. Gry takie jak FIFA czternaście, Battlefield cztery, Assassin's Creed Black Flag czy Need for Speed Rivals to produkcje z najwyższej półki, a więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Oczywiście z niecierpliwością czekamy na nowe I P takie jak Destiny od Bungie, firmy odpowiedzialnej za serię Halo, czy Watch Dogs od Ubisoftu oraz kontynuację znanych pozycji triple A, takich jak polski Wiedźmin trzy Dziki Gon, który w końcu zadebiutuje na platformie PlayStation. Jak widać, sporo się dzieje, a cała branża ostro spina muskuły, aby dostarczyć nam jak najciekawszych produkcji. Tytuły, w jakie przyszło nam już pograć, prezentują się obłędnie. Oprawa graficzna w Killzone Shadowfall momentami powoduje istny opad szczęki. Śmiało można stwierdzić, że jest to obecnie najlepiej wyglądający tytuł na PlayStation cztery i jedna z najładniejszych gier w ogóle. Pozostałe tytuły również pokazują swoje pazurki i wyglądają naprawdę next-genowo. Dzięki nowej platformie wielu deweloperów ma szansę w końcu rozwinąć skrzydła, osadzając rozgrywkę w bardziej złożonych i rozległych lokacjach, czy zapewniając płynność rozgrywki na poziomie sześćdziesięciu F P S ów. Całą oprawę wzbogacają zaawansowane systemy oświetlenia, złożone efekty cząsteczkowe czy wysokiej rozdzielczości tekstury. To wszystko sprawia, że fani grafiki ostrej jak brzytwa i dokładnej co do jednego piksela nie będą rozczarowani. Rozczarowani nie będą również gracze, którzy zakupili już nowego Assassina, Battlefielda cztery, Call of Duty Ghosts czy N B A dwa K czternaście na konsolę PlayStation trzy, gdyż mogą oni za kwotę trzydziestu czterech złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy zupgrade'ować tytuły do wersji na PlayStation cztery. Zastosowano tu system weryfikacji, w którym aby zagrać w zupgrade'owany tytuł do napędu P S cztery będziemy musieli włożyć płytę z PlayStation trzy. Podsumowując, nowa konsola bije na głowę swojego poprzednika i w pełni zasługuje na miano urządzenia nowej generacji. Wyraźną ewolucję widać tutaj na każdym kroku, a niemal wszystkie zastosowane zmiany wydają się być trafione i rzeczywiście sprawiają, że jeszcze chętniej będziemy zasiadać przed nasze telewizory. Pamiętając, że jesteśmy dopiero na starcie nowej platformy, aż trudno sobie wyobrazić, co jeszcze są w stanie pokazać nam deweloperzy. Bez wątpienia PlayStation cztery zapewni nam lata świetnej zabawy, a dla wszystkich graczy konsolowych jest zakupem wręcz obowiązkowym.